Jesteśmy na lokacjach, no, no ruch jest u nas w tej kuchni, Czajcie. I on wszedł teraz pod prarkę i nie wiem co zrobić, ale Bartek próbuje go wyciągnąć. A tu jest moja mama, ale niestety nie chce się pokazać, bo nie pokazywać twarzy. Ale głos na, każdy choć, na różnych odcinkach wiecie. Jak mama ma mama głos? No. A, moja mama tutaj jest. No. Mama nie pokazuje twoich twarzy. A wskazałaś. A to nie. Mam to nie. tego. to Chodź tutaj. Chodźcie, to nie. tu to bo ja się nie. A to nie. boję to nie. A sobie za A nie. tutaj mam takie krzesło. Co Zobaczcie, tu jest Bartek, widzisz Teraz jest z kapciem. Dobra, jeszcze jest z może nie będę to A Ale przejdziemy do odcinka może, taką będzie Więc tak, mam moje dwie skrzyżowawki, bo więcej mi nie, dało się, nie udało się kupić, więc tak. Mam jedną taką dużą i już ja wyciągałam, to dlatego, że ja mam taką małą. E, więc od my umyłam. E, jak macie skończone i ze mną je otwierajcie. Umyjcie ręce, jak macie brudę. A na, na tym się potrasuje kupa. tak tutaj twoja łapka jest. Trzymaj. I tak, ja może najpierw wyciągnę tą, bo to jest taka tak mniej brokatowa. Tutaj. Jak słyszycie jakieś głosy w tle, to, to, to moja do mojego mama albo brat, albo brat mojego kuzyna, który tu ze mną jest. Naciągam no, na jego kanał. Ja mój oczywiście też. mam tutaj taką skrzydłarkę? Zobaczcie. Czekasz na niego?

tak. Ale to umie latać! Ale chodź, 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 chodź. Ale nie! Chodź szybko mhm. na ty... No I no, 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 no. No, no, no. No, ty... No, no. Mm. Nie No normalnie No normalnie. No to cię wyjdzie. Chodź, ja nie się mała? Mała? Ale jest matka, Będę chodź. Psz, psz. No chodź, chodź, Nie ja No No chodź, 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 To chodź, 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 pilnuj tu. wszystkie pilnuj, pilnuj Szymona. Jedno. Tutaj będzie jeden swój brokat. Nie ma. Jak będzie, to będę się darła ja. będzie Będziemy cała kamieńca słuchać. <laughs> o, dziękuję. A my gorące. Ja to poczekam no to poczekaj, na O, serduszko mi się tu spadało. Kamera, halo. O, widzicie? Hej. O, tutaj aha. chodź na swoje email. A ty śpiący już nie jesteś? A pizduj tam, katarucha. Już się wyspałeś? Ej, tu się tylko zdał. Tylko się łapką. Dobra, mam trzy, bo ja mam oddałam Bartkowim. Ile jesz? A Ale wiesz, że naprawdę są fajne. Dobra, co mamy tutaj, tak. Dobra. No Ale te tak. chyba z łapki tutaj położę. Bo łapki są najważniejsze. No ogromną. Albo też tutaj. Na ogromną. Nie. Kusi łapki, są najpotrzebniejsze tu będą. Nie uda się. Te będą tu. Na co mi naładowałaś? Ty graj widzieć w dziewięć, ale tam nie naładowuj mi tyle rzeczy do tego. Znaczy mam tyle czy naładowane. Tu to będzie to, To będzie to i myślę, że jeszcze tam te, te cztery rzeczy, tutaj, tutaj i tutaj. Jasne. Patrz, patrz, mama, tu jest. A co tam cię no, w o Nie, mnie nie bo A że coś tam z A Co? Z tniem o sobie nie, bo... A że po płatki mamy iść. A bo ten No w końcu mnie nie go pytam, gdzie... bo ten student tutaj przynajmniej i mówi, tak, on mówi, ty usiądź, bo spadniesz. Że nie będzie iść dalej. A, a ja weźę mu ten a co mam robić? Tylko ręce muszę teraz. Szymon, oddaj. Mama ręce teraz. A ja wiem, że ja wiem, że jestem. Zanim jakiś student, jak koło restauracje, on już na mnie schodzi. On mówi, że to gdzieś koło A ja mu że to będzie. To jest będziemy Hmm. Ale co? Nie, nie, no właśnie to Mama, daj mi mój telefon. No co? na jedź teraz. Daj mi mój telefon, bo chcę włączyć sobie piosenkę. No, u mnie, proszę cię, gdzieś mi telefon? To nie mój. Uh -huh. Lecia, to, to nie cioci. mój. Nie, to ty bym Włącz i proszę hmm. tak? No to no, jest ciepłe, bo Batem się w ty idziesz. Mama, a napisz. No. Apacy, apacy. A ty już kończył ale spokojnie, ona jeszcze jest. Gorąca jeszcze wyborzą. Ale... Jestem wyszorwatina baky się. Ale sprawdzę co chwilę. इस पदोआ

Mm -hmm. Mama! Mama!